Hallo, hallo! Może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. Tym razem porozmawiamy o rodzajnikach der, die, das w mianowniku i w bierniku, czyli w nominatywie i w akuzatywie, czyli będziemy odmieniać rodzajniki przez przypadki. Wiemy już, że każdy rzeczownik w języku niemieckim ym, ma jakiś rodzajnik, czyli der to jest rodzaj męski, di to jest rodzaj żeński, das to rodzaj nijaki, a liczba mnoga będzie miała rodzajnik di. Weźmy na przykład der computer, no to jest ten komputer dosłownie. Weźmy di frau, to będzie na przykład ta kobieta. Das Kind to będzie na przykład to dziecko. Jeśli będziemy po raz pierwszy wspominać o jakimś rzeczowniku w języku niemieckim, to użyjemy rodzajnika nieokreślonego. I każdy z rodzajników Der, die, das ma swój rodzajnik nieokreślony w formie wyjściowej, powiedzmy, czyli Der ma ein, die ma eine, das ma ein, a liczba mnoga nie posiada rodzajnika nieokreślonego. Już mówię, kiedy tego będziemy dokładnie używać. Tak jak wspomniałem, Der to ten, die to ta. A das to to. A jeśli y, chcemy przetłumaczyć sobie jakoś ten rodzajnik nieokreślony, to moglibyśmy powiedzieć, że to jest coś w rodzaju jakiś tam. Czyli y, der będzie miał ein, czyli jakiś tam, di y, będzie miało ein, czyli jakaś tam na przykład, a das będzie miało y, ein, czyli jakieś tam. Na przykład jakiś komputer, jakaś kobieta, jakieś dziecko. Czyli jeśli będziemy po raz pierwszy o czymś wspominać, o jakim rzeczowniku, to musimy użyć rodzajnika nieokreślonego. Na przykład weźmy takie bardzo proste zdanie: Das ist ein Auto. Wiemy, że auto jest das, to użyjemy wtedy rodzajnika nieokreślonego ein, czyli das ist ein Auto. Czyli to jest jakiś tam samochód. Nie wiemy, jaki to jest sam samochód, dlatego użyjemy rodzajnika nieokreślonego. Ale jeśli będziemy chcieć powiedzieć na przykład, że to auto jest duże, to powiemy Das Auto ist groß. Czyli to auto jest duże. I użyliśmy tutaj rodzajnika określonego, ponieważ wspominamy tutaj o tym samochodzie po raz kolejny. Wcześniej mówiliśmy, że to jest jakieś tam auto. Das ist ein Auto. A później mówimy, że to auto jest duże. Das Auto ist groß. Przyjrzyjmy się rodzajnikom w tabelce. Czyli mamy tak: der, die, das. I mamy nominativ i akuzativ, czyli e, mamy mianownik i biernik. I teraz spójrzmy. W mianowniku e, der, rodzajnik określony to der, a rodzajnik nieokreślony to ein. E, przy rodzajniku die mamy e, oczywiście die i eine. Przy rodzajniku das mamy das i ein. Liczba mnoga nie posiada rodzajnika nieokreślonego, a rodzajnik określony byłby die. Natomiast w akuzatywie, czyli w tym bierniku, jak zobaczycie, jest tylko jedna zmiana, czyli der zamienia się na den, a rodzajnik nieokreślony zamienia się na Einen, czyli właściwie prosta sprawa, bo jeżeli już znamy, jak to wyjściowo wygląda, no to jedyna zmiana zachodzi właściwie przy rodzajni, rodzaju męskim, czyli przy rodzajniku DEA. I jak widzimy, końcówki N nam się pojawiają, czyli dyn i einen. Ok. Mamy dwa przypadki, i teraz skąd wiemy, z którego z nich skorzystać? To jest bardzo proste. Każdy przypadek ma takie pomocnicze pytania. Czyli mianownik ma pytanie, kto co. Natomiast biernik ma pytanie, kogo co. I zawsze pytamy czasownika yy, i on nam prawdę powie. Weźmy przykład. Zadajmy sobie pytanie, na przykład, was ist das? Co to jest? No i odpowiedź będzie brzmiała: Das ist na przykład. Ein komputer, czyli to jest jakiś tam komputer. Der komputer ist schwarz, czyli ten komputer jest czarny. I skąd to się wzięło? Pytanie, was jest das, co to jest, no to kto, co to jest. Pytamy czasownika. Jest, no to kto, co jest. I wiemy teraz, że używamy w tym momencie mianownika. Kto, co jest, czyli to jest komputer, no to kto, co jest to wiemy, że musimy zajrzeć do mianownika. Wiemy, że komputer jest rodzaju męskiego, więc zaglądamy pod D. Wiemy, że wspominamy o tym komputerze po raz pierwszy, dlatego użyjemy rodzajnika nieokreślonego ein. Czyli das ist ein computer. I teraz, jeśli chcę powiedzieć, że ten komputer jest czarny, czyli der computer ist schwarz, na przykład, no to używam już rodzajnika określonego, bo już mam konkretny komputer na myśli, czyli ten komputer jest czarny. Weźmy dla przykładu rodzajnik di, na przykład di Uhr, czyli zegarek. I wiemy, że U jest di rodzaju żeńskiego. I chcemy po raz pierwszy o nim wspomnieć, powiedzieć, że to jest zegarek, czyli jakiś tam zegarek, nie wiemy co to jest za zegarek, czyli das ist eine Uhr, bo um, rodzajnik nieokreślony przy di, czyli w rodzaju żeńskim, jest eine, czyli mówimy das ist eine Uhr. A gdybyśmy chcieli powiedzieć, że ten zegarek właśnie o którym mówię jest ładny, to powiedzielibyśmy die Uhr ist schön. Jeśli chcemy powiedzieć, na przykład, że to są dzieci. No to liczba mnoga die Kinder nie posiada rodzajnika nieokreślonego, czyli powiemy po prostu das sind Kinder, czyli to są dzieci bez rodzajnika nieokreślonego, czyli przed rzeczownikiem jest właściwie pustka, ale jeśli chcemy powiedzieć, że te dzieci są na przykład grzeczne, to możemy powiedzieć Die kinda sind brav. Ale używamy już rodzajnika określonego, czyli te dzieci są grzeczne. Die Kinder sind brav. Przejdźmy zatem do biernika. W bierniku mamy takie pytanie pomocnicze kogo, co? Ja zawsze mówię, żeby wszystkie rzeczowniki w języku niemieckim traktować po poludzku, czyli można sobie zadawać pytanie, właściwie tylko kogo, tak dla ułatwienia. No bo jak mamy w mianowniku co i w bierniku co, to możemy się czasem pomylić, albo może to doprowadzić trochę do jakiegoś nieporozumienia czy złej interpretacji. Ale na przykład, jak sobie zadamy pytanie, kogo, to już będziemy pewni, że to jest to biernik, czyli w bierniku mamy kogo co i na przykład możemy powiedzieć Ich habe. Einen komputer, czyli mam jakiś tam komputer. Wiemy, że komputer jest z rodzaju męskiego, to zaglądamy sobie do rubryczki DEA, czyli der Computer. Patrzymy sobie, i teraz, żeby dowiedzieć się, jaki to jest przypadek, to zadajemy sobie pytanie: No, mam kogo, co mam? I wtedy wiemy, że zaglądamy do biernika. Czyli kogo co mam, mam jakiś tam komputer. A wiemy, że der komputer, to rodzajnik nieokreślony zamienia się tu na einen. Czyli wtedy właśnie powiemy, ich habe einen Computer. Czyli mam jakiś tam komputer. Mam jakiś tam komputer. A jeśli chcemy powiedzieć, lubię ten komputer, to możemy powiedzieć, ich mag den Computer. Czyli lubię ten komputer. Ten już konkretny, o którym wcześniej wspominałem. Podobnie będzie w przypadku rodzajnika d. Weźmy na przykład czasownik brauchen, czyli potrzebować. Zastanówmy się, jakiego przypadku dotyczy czasownik brauchen. Potrzebuje. Kogo? Co potrzebuje? Więc wiemy, że będziemy korzystać tutaj z biernika. Potrzebuje kogo? Co? I już wiemy, że jest to biernik. Czyli możemy powiedzieć na przykład: potrzebuje zegarka. Czyli Ich brauche eine Uhr. Bo wiemy, że jest die Uhr. Wspominamy o zegarku po raz pierwszy, dlatego użyjemy rodzajnika nieokreślonego i powiemy Ich brauche eine Uhr. Jeśli na przykład chcemy powiedzieć, ten zegarek jest stary, powiemy Die Uhr, bo mamy na myśli już konkretny zegarek, ten zegarek. Czyli Die Uhr ist alt. Spróbujmy teraz rozpoznać na przykład, o którym przypadku mówimy. Czy jest to mianownik, czy jest to biernik. Na przykład czasownik być. Czyli zain, no to zadajmy sobie pytanie, być jest, kto co jest, to wiemy, że to jest mianownik. Czyli jak mamy czasownik być, no to jesteśmy pewni, że będzie to mianownik. To jest taka wskazówka, że jeśli pojawia się czasownik być, to możemy być pewni właściwie, że jest to mianownik. A weźmy na przykład czasownik liegen, czyli leżeć. E, Ligen, czyli e, e, leżeć, więc leży, kto co leży. I też mamy mianownik. I możemy powiedzieć na przykład auf dem Tisch liegt ein Buch, czyli na stole leży jakaś tam książka. Auf dem Tisch to na stole liegt ein Buch, leży jakaś tam książka. Książka jest das. Kto co leży? Wiemy, że to jest mianownik i używamy wtedy ein Buch, czyli auf dem Tisch liegt ein Buch. Weźmy na przykład hängen, czyli wisieć. Możemy powiedzieć na przykład, in jedem klassenzimmer hängt eine Uhr, czyli w, każdym, w każdej sali lekcyjnej, in jedem klassenzimmer hängt eine Uhr, czyli wisi kto co wisi i znowu wiemy, Znowu wiemy, że jest to mianownik, czyli duo. to wiemy, że spoglądamy sobie do mianownika i wtedy wiemy, że rodzajnik nieokreślony będzie ein. Ale zwróćcie uwagę, że rodzajnik di, das i liczba mnoga di właściwie zachowują się tak samo w jednym i w drugim przypadku. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę, to to, że rodzajnik der zmienia się w bierniku, a będą tam końcówki N ogólnie rzecz biorąc, jak zwrócić uwagę, czyli Dyn i Einen. Weźmy czasownik Sztyjen, stać. To jaki to będzie przypadek? Stać. Kto stoi, co stoi? Mianownik, kto co? Weźmy czasownik haben, czyli haben, haben, to mieć, czyli mam kogo co, powstaje pytanie. Czyli mam kogo co i już wiemy, że będzie to biernik. Weźmy czasownik brauchn, czyli potrzebować, czyli potrzebuje kogo co. I już wiemy, że jest to który przypadek? Tak, biernik. Ich brauche coś tam, czyli potrzebuje kogo co, i wtedy wiemy, że zaglądamy do biernika i od, y, odpowiedni rodzajnik sobie wybieramy. Ja. Mam nadzieję, że teraz bez problemu będziecie korzystać z tej tabelki, z tej wiedzy y, o rodzajnikach. Ale najlepiej nauczyć się tego na przykładach, czyli nauczcie się na przykład zdania Ich habe einen Computer. I zapamiętajcie sobie, że mam komputer, to jest właśnie na przykład z rodzajnikiem der, czyli z rodzajem męskim, jest der Computer. Pamiętamy takie zdanie Ich habe einen Computer. Więc jeżeli mamy w pamięci takie zdanie i przyjdzie nam powiedzieć coś podobnego, na przykład, że mam brata, to możemy powiedzieć tak samo, jak właśnie z komputerem. Nie musimy już tego odnosić do tabelki. Wystarczy, że zrobimy tak, jak w tamtym zdaniu. Czyli skoro wiem, że powiedziałem Ich habe einen Computer, to jeżeli wiem, że brat też jest z rodzaju męskiego, to zrobię dokładnie tak samo i powiem Ich habe einen Bruda. I tak to może ułatwić sprawę. Każda metoda dobra, jeśli jest skuteczna. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.